Cześć, dzień dobry. Dzisiaj temat opadającej powieki. Ona powstaje z życia, tak to jest, a przede wszystkim powstaje, bo mamy zmarszczkę, lwią zmarszczkę. Ona się nam tutaj uaktywnia i w związku z tym, uaktywniając tą zmarszczkę, ściągamy tutaj tym mięśniem powiekę, tak? I ona nam po prostu tu będzie opadała. Dlatego niby na, na powiekę yy, są metody, ale trzeba zacząć od lwiej zmarszczki, żeby ją trochę wymasować, rozprężyć i wówczas da relaks tej powiece i mniej będzie nam opadała i nawet trochę się podniesie, w związku z tym, że będziesz to robić codziennie, co drugi dzień, no, w zależności od tego, jak bardzo ją widzisz i jak bardzo Ci ona przeszkadza. Regularność jest kluczem wszystkiego. Masaż można zrobić na sucho, można trochę położyć jakiegoś kremu, żeby był poślizg. Ja preferuję bez mm, masa, bez mas, y, masła. <laughs> Zaraz o maśle powiem. Ja y, preferuję bez y, żadnych y, kosmetyków, no ale jak są y, delikatna jest skóra wokół tutaj oczu, czy, czy tutaj nawet przy brwiach, warto trochę posmarować, żeby był taki y, poślizg. Zaczynamy od lwiej zmarszczki, ale to nie będzie typowo, y, typowe metody y, i dużo tych metod na lwią zmarszczkę, bo chodzi o to, żeby tutaj też się na tym skupić. Y, film y, o lwiej zmarszczce jest pod spodem, tak? Gdzieś tam trzeba poszukać w naszych filmikach i jest film, y, jeśli chodzi o lwią zmarszczkę. Dobra. Dwa palce, kładziemy głowę i delikatnie, znaczy mocno, wolno do góry, tak? Tu są takie dwa mięśnie, które trzeba rozmasować, a jak wolniutko to będziemy robić i dość mocno. Mi się już trochę czerwienieje skóra, więc jest to dobry nacisk. Głowa to moja siła masażu, tak? O, kilka razy, tak żebyś odczuwała. Hmm? Dobrze, i jak tak ściągam, to tu jest też mięsień, który nam, no widzisz sama, ściąga, ściąga tą, tą yy, powiekę, więc ten masaż tym palcem, bo tym to, to tak hmm, może być mało efektywnie, efektownie. Dobra, kładziemy i Do góry, trochę na bok, do góry, trochę na bok. Ciężar głowy też na palcu. Tutaj trochę boli, ale no bez przesady, do wytrzymasz. Odczuwalność jest. Tak? W ten sposób. Też ze trzy cztery razy po, po, pomasować. Ok. I kłębami tutaj do góry, a oczy zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Tak, w ten sposób. I do góry i oczy zamykamy. No takie jest delikatne, ale tutaj podnoszą się nam brwi, w związku z tym i yy, podnosi się powieka. I jeszcze taki fajny masaż grabki. On jest taki podwójny, bo od razu i góra, i dół jest masowana, tak? Ja kładę głowę, bo lubię mieć ciężar, więc w ten sposób, tak? I też ze trzy cztery razy, pięć, siedem, ile tam masz. I praktycznie można jeszcze poprawić tą część po prostu palcem, tak? Tylko kładziemy głowę na, na palcu, żeby było odczucie, żeby to było nie tylko dotykanie i głaskanie, ale też żeby to był masaż. I to wszystko powtarzamy na drugim oku. I po masażu można wziąć swój ulubiony krem. Ja wezmę naszą złotą maskę. Nie ukrywam, że złota maska natłuszcza tutaj tą powiekę, więc to jest bardzo dobre, bo powieka powinna być tutaj natłuszczana, żeby miała dobrą kondycję, tak? Tu jest olej lniany, ryżowy, migdałowy. O, i można pójść spać. Można tego więcej nałożyć, można więcej jej nałożyć, tak? Ale chodzi o to, że tutaj też jest złoto koloidalne. Złoto koloidalne pobudza nam budulec tkanek, czyli kolagen. To też jest dosyć sympatyczne w pielęgnacji. O, No i co? Regularnie, co drugi dzień, codziennie, jak widzisz, jak jedziesz samochodem, stojąc na pas, na, na światłach, <laughs> na pasach, stojąc na światłach, można i prze, co chwila sobie lwią zmarszczkę rozmasowywać. I to wszystko ma fajny wpływ na to, że naturalnie pobudzasz sobie, yy, co pobudzasz? Tkanki, mięśnie. Pobudzasz krew do działania, limfę przeczyszczasz. I to wszystko ma dobry efekt w postaci pięknej, promienistej twarzy. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.